Mówią, że jedynym ograniczeniem jest niebo, ale czy na pewno? Co leży poza niebem? Co kryje się poza tym, co widzimy? Tam jest cały wszechświat, który czeka na odkrycie i jest też wszechświat w każdym z nas, kipiący potencjałem. Z natury jesteśmy odkrywcami. Od momentu narodzin pragniemy zrozumieć otaczający nas świat. Raczkowanie, chodzenie, wspinanie się. Każdy krok zaprowadza nas dalej niż poprzedni. Kieruje nami ciekawość, pragnienie wiedzy i przygody. Ten pęd nie dotyczy tylko fizycznych podróży. Chodzi o poszerzanie horyzontów, kwestionowanie naszych założeń i zmuszanie się do bycia kimś więcej, niż myśleliśmy, że jest to możliwe. Chodzi o odwagę do marzeń, do wyobrażania sobie świata poza naszym zasięgiem. Wyruszmy więc razem w podróż. Podróż poza horyzont, poza to, co znane, poza granice, które sami sobie wyznaczamy. Poznajmy siłę wyobraźni i niesamowity potencjał, który drzemie w każdym z nas. Wyobraź sobie puste płótno. Co widzisz? Teraz wyobraź sobie, że to płótno jest twoim umysłem. To przestrzeń nieskończonych możliwości. Miejsce, w którym rodzą się marzenia i kształtują wizje. Wyobraźnia to najpotężniejsze narzędzie, jakim dysponujemy. Pozwala nam przekraczać granice rzeczywistości i tworzyć nowe światy w naszych umysłach. Pozwala nam dostrzegać to, co niemożliwe i wierzyć w to, co niewiarygodne. Pomyśl o dzieciach. To mistrzowie wyobraźni. Budują zamki z koców, zamieniają kartonowe pudła w statki kosmiczne, a zwykłe patyki w magiczne różdżki. Ich świat jest pełen cudów i możliwości, ponieważ nie nauczyły się jeszcze ograniczać swojej wyobraźni. Dorastając, czasami tracimy kontakt z tym dziecinnym poczuciem zachwytu. Grzęźniemy w praktyczności i tracimy z oczu potęgę własnego umysłu. Ale nie musi tak być. Możemy pielęgnować naszą wyobraźnię, podtrzymywać iskrę kreatywności. Historia pełna jest opowieści o zwykłych ludziach, którzy dokonali niezwykłych rzeczy. Ludzi, którzy odważyli się marzyć o czymś więcej, przesunąć granice tego, co uważano za możliwe. Pomyśl o braciach Wright. Marzyli o lataniu w czasach, gdy sam pomysł wydawał się absurdalny. Z niezachwianą determinacją przekuli swoje marzenie w rzeczywistość, na zawsze zmieniając bieg historii ludzkości. Weźmy Marię Skłodowską-Curie, pionierską uczoną, która poświęciła swoje życie odkrywaniu tajemnic radioaktywności.
Mimo że napotykała niewiarygodne przeszkody w zdominowanym przez mężczyzn świecie, wytrwała, dokonując przełomowych odkryć, które nadal kształtują nasze rozumienie wszechświata. A co z Nelsonem Mandelą? Niestrudzenie walczył o równość i sprawiedliwość, znosząc lata więzienia za swoje przekonania. Jego niezłomny duch i zaangażowanie w swoją sprawę przyczyniły się do obalenia apartheidu w południowej Afryce, inspirując miliony ludzi na całym świecie. Ci ludzie i niezliczeni inni im podobni uczą nas, że wszystko jest możliwe, jeśli tylko się na tym skupimy. Przypominają nam, że odwaga, wytrwałość i niezachwiana wiara w siebie to klucze do spełniania marzeń. Każde wielkie osiągnięcie, każde przełomowe odkrycie, każdy akt odwagi zaczyna się od jednej myśli. Myśli, która podważa status quo, myśli, która odważa się wyobrazić sobie inną drogę. Bariery mentalne są często narzucone przez nas samych. Mówimy sobie, nie potrafię, to za trudne lub to niemożliwe. Ale to tylko myśli, a myśli można zmienić. Pierwszym krokiem do przełamania tych barier jest uświadomienie ich sobie. Jakie ograniczające przekonania cię powstrzymują? Jaki negatywny dialog wewnętrzny powstrzymuje cię przed realizacją marzeń? Kiedy już zidentyfikujesz te bariery, podważ je. Kwestionuj ich zasadność. Czy opierają się na faktach, czy na strachu? Często przekonasz się, że te bariery to nic innego jak iluzje, stworzone przez ciebie przeszkody, które można pokonać, zmieniając perspektywę. Pamiętaj, że jedyne ograniczenia, jakie mamy, to te, które sami sobie narzucamy. Uwalniając się od ograniczających przekonań, otwieramy się na świat możliwości. Nie musisz być naukowcem, artystą, ani światowym liderem, aby podzielać ducha odkrywania. Każdego dnia napotykamy okazję, by wyjść poza strefę komfortu, spróbować czegoś nowego, uczyć się i rozwijać. To może być coś tak prostego, jak obranie innej trasy do pracy, wypróbowanie nowego przepisu lub sięgnięcie po książkę na temat, o którym nie masz pojęcia. To może być nawiązanie kontaktu z kimś nowym, poświęcenie czasu na wolontariat na rzecz sprawy, na której ci zależy, lub po prostu poświęcenie chwili na docenienie piękna wokół ciebie. Te drobne akty odkrywania mogą wydawać się nieistotne, ale mają moc głębokiej przemiany naszego życia. Pomagają nam pielęgnować ciekawość, akceptować nowe doświadczenia i rozwijać większe uznanie dla otaczającego nas świata.
Wiara to potężna siła. Kiedy wierzymy w siebie, wszystko jest możliwe. Kiedy wierzymy w nasze marzenia, jest bardziej prawdopodobne, że będziemy je realizować z pasją i determinacją. Wiara w siebie to nie arogancja ani nadmierna pewność siebie. Chodzi o rozpoznanie własnej wartości, własnych niepowtarzalnych talentów i umiejętności. Chodzi o zaufanie swojej intuicji, podążanie za głosem serca i nigdy nie rezygnowanie ze swoich marzeń. Otaczaj się ludźmi, którzy w ciebie wierzą, którzy zachęcają cię do bycia najlepszą wersją siebie. I pamiętaj, że nawet jeśli wątpisz w siebie, zawsze jest ktoś, kto w ciebie wierzy. Podróż 1000 mil zaczyna się od jednego kroku. To samo dotyczy spełniania marzeń. Nie musimy robić gigantycznych skoków, aby robić postępy. Czasami najmniejsze kroki mogą prowadzić do największych przełomów. Podziel swoje cele na mniejsze, łatwiejsze do zarządzania etapy. Świętuj każdy kamień milowy na swojej drodze. I pamiętaj, że to postęp, a nie doskonałość, jest kluczem do sukcesu. Nie bój się porażki. Porażka nie jest przeciwieństwem sukcesu, ale jego częścią. Ucz się na błędach, koryguj kurs i idź naprzód. Najbardziej ekscytujące przygody to często te, których najmniej się spodziewamy. Wyjście poza strefę komfortu może być zniechęcające, ale jest też niezwykle satysfakcjonujące. Bądź otwarty na nowe doświadczenia, nowych ludzi, nowe pomysły. Nigdy nie wiesz, czego możesz dowiedzieć się o sobie i otaczającym cię świecie. Pamiętaj, że życie nie jest po to, by je przeżyć w granicach strefy komfortu. Jest po to, by je przeżyć w pełni, z pasją, ciekawością i poczuciem przygody. Kiedy sięgamy poza nasze postrzegane ograniczenia, nie tylko wzbogacamy nasze własne życie, ale także inspirujemy innych do robienia tego samego. Tworzymy efekt domina, który wykracza daleko poza nas samych. Nasze działania, bez względu na to, jak małe, mają moc inspirowania otaczających nas osób. Kiedy pokazujemy się autentycznie, kiedy realizujemy nasze pasje z odwagą i determinacją, dajemy innym przyzwolenie na to samo. Zostaw po sobie dziedzictwo sięgania po więcej. Zainspiruj przyszłe pokolenia do marzeń o czymś więcej, do wyznaczania sobie wyższych celów i do tworzenia świata pełnego cudów i możliwości.
Wszechświat jest ogromny i tajemniczy, pełen nieskończonych możliwości. To samo można powiedzieć o ludzkim duchu. Mamy potencjał, by dokonywać wielkich rzeczy, by zmieniać świat, by odcisnąć swoje piętno na historii. Jedyne ograniczenia, jakie mamy, to te, które sami sobie narzucamy. Więc porzuć ograniczające przekonania, uwolnij swój potencjał i odważ się sięgnąć gwiazd. Podróż może nie zawsze być łatwa, ale będzie tego warta. Bo to właśnie w dążeniu do marzeń odkrywamy prawdziwy sens życia. Żyć, uczyć się, rozwijać i pozostawić świat lepszym, niż go zastaliśmy.